No i proszę, doczekaliśmy się. Jesteśmy tutaj na minusie. Złapałem się pod kreską na pozycji na Bitcoinie i e, dzisiaj powiem Wam między innymi, powiem Wam, jak mam zamiar rozegrać tą pozycję pod kreską. Jak pamiętacie, miałem dwie pozycje, X R P i Bitcoina. Z X R P em, stop loss na zielono zamknął mi pozycję, wszystko w porządku, dziesięć procent minimalnego oczekiwanego zysku zdjęte, a na Bitcoinie mm, zbyt długo oczekiwałem na odpowiedniego stop lossa i nagle zjazd pod kreskę i jestem pod kreską. Więc o tym dzisiaj będziemy sobie za chwilę rozmawiać, a po tym jak ogarniemy tutaj sytuację z tym Bybitem i z tym, co mam zamiar zrobić z pozycją, którą mam pod kreską, chciałem porozmawiać o czymś, co jest bardzo, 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 bardzo ważne w naszym życiu osobistym, jak i finansowym, jak i oczywiście krypto, o prywatności. A więc prywatność w życiu osobistym, prywatność w finansach, prywatność w krypto jest bardzo ważnym tematem i wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Więc chciałem zwrócić na to uwagę raz jeszcze. I tutaj, jak widzicie, słynne logo Tornado Cash. Wyobraźcie sobie, że gościu, który napisał właściwie smart contract do Tornado Cash, ciągle siedzi w więzieniu, a gościu Sam Bankman, który zawinął szesnaście miliardów i, i zniknął, nagle jest ciągle na wolności. To jest naprawdę, jak bardzo odwrócony mamy świat do góry nogami. Tak przy okazji to pokażę Wam coś jeszcze. Melisa. Melisa była odpowiedzialna za decydowanie, czym jest dezinformacja polityczna na Twitterze i została zwolniona przez Elona Muska. I jak, brakuje słów co do tego, ale Stany Zjednoczone i, i, i ich ludzie w ogóle w tym momencie jakby szaleją na punkcie właśnie Melis i tego typu osób. Ale wróćmy do tematu. Dobra. Bybit. Jestem na giełdzie Bybit. W ogóle w weekend oglądałem wyścig Formuły jeden. Ja nie jestem ani fanem specjalnie Formuły jeden. Jak widzicie, tam piłkę nożną też tak oglądam, bo, bo, bo jest jakaś tam rozrywka, ale tam szalonym fanem też nie jestem. Ale jak widzieliście mnie na Twitterze, oglądałem również mecz otwarcia, z czego mogliśmy się trochę pośmiać, szczególnie przy tym pierwszym spalonym. No ale pomijając to, jestem na Bybicie i dałem złapać się pod kreską tutaj na mojej pozycji na Bitcoinie. I teraz tak, jeżeli wejdziemy w derywatywy i w X R P, to pamiętacie, miałem tutaj pozycję na X R P, która została zamknięta. Tutaj w tej chwili X R P jest bez pozycji, ale derywatywy, inverse contracts, Bitcoin. Ale na Bitcoinie jestem pod kreską. Jak wiecie i pewnie słyszeliście kilka razy już, jeżeli oglądacie mój kanał, um, Faktem jest, że longi mają, longując mamy o wiele, wiele, wiele większy potencjał zarobku niż shortując. Shortując bitcoina z sześćdziesięciu tysięcy do zera możemy zarobić maks sześćdziesiąt tysięcy. Longując bitcoina tą samą kwotą od dolara do sześćdziesięciu tysięcy zarabiamy puf, kosmos. Więc na tym to, na tym to polega. Więc dlatego, biorąc pod uwagę to, że w jakiś tam sposób wydaje mi się, że uklepujemy dołek na krypto, próbuję ustawić się tutaj właściwie na tych dołkach ze swoimi pozycjami, ze swoimi wejściami, ze swoimi zakupami w taki sposób, aby w momencie, kiedy wyjdziemy z tej bessy, wykorzystać to. Poprzednio w czasie hossy miałem bardzo, bardzo dużo, tradując z trendem, miałem bardzo dużo, dużo udanych trade'ów i w czasie bessy, jak widzicie, bardzo zachowawczo podchodzę do trade'ów, a więc ustawiam te stop lossy na zielono, bo nie wiadomo, czy pójdziemy w dół, czy w górę, ale w tym momencie nie ust-, nie ustawiłem tego stop lossa, jestem pod kreską. Więc co w tej chwili mam zamiar zrobić z tą pozycją? Ta pozycja nie jest dużą pozycją, bo tak jak tutaj możecie zauważyć, wejście było z mniej więcej za tysiąc dolarów. Dźwignia była razy pięć, więc w tym momencie jestem mniej więcej jakieś sto osiemdziesiąt, niecałe dwieście pod kreską. Co w tym momencie mam zamiar zrobić? Nie mam zamiaru numer jeden dokładać do tej pozycji. Nie mam zamiaru dokładać do tej pozycji i nie mam zamiaru zmniejszać dźwigni, czyli obniżać cenę likwidacji. Cena likwidacji trzynaście tysięcy osiemset. Jeżeli ktoś, a jest parę osób, co z chęcią zobaczyłoby mnie, jak właściwie tracę pozycję, to zapraszam. Jeżeli zobaczycie, że giełda idzie w dół, to będziecie mogli w następnych odcinkach zobaczyć, jak gdyby ta pozycja została zlikwidowana, jak ta pozycja jest, zostaje likwidowana. Aczkolwiek, co wtedy bym zrobił? Tak jak powiedziałem, nie zmieniam dźwigni, nie obniżam likwidacji, nie dokładam do pozycji. Co mam zamiar zrobić, to jest pozwolić tej pozycji po prostu się, po prostu się przeciągnąć. Cokolwiek się wydarzy, się wydarzy. Jeżeli zjedziemy w dół do trzynastu osiemset i ta pozycja zostaje zlikwido-, zostanie zlikwidowana, co mam zamiar zrobić, to jest przy trzynaście osiemset otworzyć następnego longa na tych samych zasadach przy cenie trzynastu osiemset za tą samą kwotę, z tą samą dźwignią. Więc taki, taki jest mój plan, jeżeli chodzi o tą pozycję i zobaczymy w tym momencie, jak się to, co się z tym wszystkim wydarzy. Aczkolwiek, jeżeli popatrzę na wykres i na to, jak zachowują się w tym momencie inwestorzy, wiemy, że w tej chwili emocje szarpią tutaj ceną i rynkiem, ale tak czy inaczej, patrząc na to, to mamy Tutaj takie coraz wyższe te dołki, a tutaj coraz niższe szczyty, a więc zbliżamy się do takiego punktu, gdzie właściwie oczekujemy jakiejś większej reakcji typu takiej właśnie jak mieliśmy tutaj poprzednio, a więc od takiej choćby w dół lub w górę. Więc zobaczymy, co się, zobaczymy, co się wydarzy. Tak czy inaczej, tak jak powiedziałem, w poprzedniej hossie miałem mnóstwo bardzo dobrych, udanych trade'ów, longując rynek wraz z trendem, więc jestem gotów tutaj do tego, aby walczyć o swoją, o swoje wejście, idealne wejście w pozycję long przy właściwie, kiedy rynek uklepuje ten dołek. Ten dołek możemy uklepować przez następny pół roku, przez następny rok, tego nie wiem. Dlatego tradując zachowawczo, tak jak zawsze mówię, wchodzę z trendem, ustawiam stop loss zielony i tak dalej. Wchodzę z kwotami, które są dla niektórych tutaj nawet śmieszne, ale to nie ma znaczenia. W pewnym momencie jestem pewny, że złapię to, co chcę i będę sobie po prostu wtedy kontrolował już te swoje, te swo-, tą swoją jazdę. Także tak to wygląda, tak to wygląda na moim, na moim tradzie i na moim Bybicie. Jeżeli chcecie więcej o tradingu, to macie A B C Tradera w zakładce playlista, gdzie właściwie możecie dowiedzieć się więcej o moim mentalnym, mojej mentalnej rozkminie tego rynku, jak i narzędziach, które używam do tego i w jaki sposób do nich podchodzę. Teraz, przechodząc na opcję albo na punkt numer dwa, na temat numer dwa, jeżeli chodzi o mój film, to chciałem Wam coś jednego pokazać. Wszyscy znamy, wszyscy znamy tematy śledzenia transakcji na blockchainie, a więc to, że wszystko jest tak bardzo transparentne, że możemy śledzić każdy adres, wejdziemy sobie na jakiś adres, byle jaki, i widzimy tutaj, że ma, ile tutaj, pięć milionów? pięć milionów w Ethereum, ma tutaj, czekajcie, dobrze mówię? No nieważne, dwa tysiące w, w jakichś innych, w jakichś innych coinach. Możemy sobie tutaj patrzeć, patrzeć, jakie transakcje ten, ten, ten adres wykonuje. Możemy sobie patrzeć, jakimi tokenami. Wejdziemy sobie tutaj, skąd te transakcje się pojawiają, z jakich adresów i tak dalej, i tak dalej. Po prostu w taki sposób ludzie obserwują na przykład portfele Ryśka, w taki sposób obserwują portfele innych ludzi, którymi, którymi są zainteresowani.
I e, to jest tak, jakbyśmy mieszkali w takim szklanym domu, gdzie, gdzie wszyscy widzą, co my w tym domu robimy. Szkla-, używamy szklanych, że tak powiem, toalet i, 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 i nasze finanse są wypisane nam na czole i w ogóle. To nie jest, że tak powiem, komfortowe. Więc w świecie finansów, tak jak i w świecie tradycyjnym, człowiek chce mieć trochę prywatności. Do tej prywatności do tej pory służyło nam Tornado Cash w świecie krypto, między innymi, lub też jedna z moich kryptowalut, które są jedną z moich ulubionych kryptowalut, ale nie inwestycyjnie, ale typowo użytecznie, a więc Monero, do którego zaraz przejdę. Ale zacznijmy od tego Tornado Cash. Wiemy, co się wydarzyło. Twórca lub jeden z twórców kodu Tornado Cash ciągle siedzi, ciągle został, został przymknięty, ciągle siedzi w więzieniu jako, jako, nie wiem, przykład, co jest totalnie dla mnie niezrozumiałe. A taki sam Bankman chodzi sobie na wolności, tak samo jak i Maszyński, jak i, no nie wiem, czy Do Kwon już mają gościa, czy nie, ale to, to jest, to jest paranoja dzisiejszego świata. Więc powiedzmy, że ciągle wiemy, jak używać Tornado Cash. Większość osób wie, jak używać Tornado Cash i, i ciągle wiemy, że możemy używać Tornado Cash, bo ciągle jest dostępny, pomimo tego, że i tutaj mamy różnego rodzaju opisy i ostrzeżenia i jak, ale powiedzmy, że nie chcemy używać Tornado Cash, ponieważ nie chcemy używać tego narzędzia z tego powodu, że nie chcemy, aby w jakikolwiek sposób nasz adres został jakoś wciągnięty na czarną listę i potem byłby blokowany lub środki z tego adresu byłyby blokowane lub coś w tym stylu, to um, nie możemy zapominać, że mamy coś takiego w świecie krypto jak Monero. I um, Monero jest jedną z moich, tak jak powiedziałem, ulubionych kryptowalut, ale nie tyle inwestycyjnie, chociaż prawdopodobnie cena Monero zachowuje się tak jak cena innych krypto na rynku, ponieważ jak wiemy, są to naczynia połączone, ale nie tyle inwestycyjne, co typowo użytkowo. A więc jeżeli chcemy wysłać komuś jakiekolwiek środki i powiedzmy, że chcemy mu wysłać nawet to Ethereum, prawda, to chcemy, aby w momencie, kiedy to Ethereum od nas dostaje ktoś, czy jakiś tedery, czy cokolwiek innego, ten ktoś nie wszedł na nasz adres, z którego wysłaliśmy mu to Ethereum i od razu widział wszystko, całą historię naszych transakcji, co, z jakiego portfela dostajemy, jakie krypto trzymamy, gdzie co stejkujemy i, i, i inne portfele połączone z tym wszystkim. Po prostu to jest coś bardzo niekomfortowego. Więc um, dlatego używanie Monero w świecie krypto jest dla mnie wręcz nie, nic, niczym złym. Tu nie chodzi o chowanie się, tu nie chodzi o żadne jak machlojki, tu nie chodzi o nic w tym stylu. Tu chodzi o czystą, zwyczajną prywatność ludzką. A więc chcę wysłać komuś U S D T i nie chcę, aby ten ktoś od razu miał dostęp do wszystkiego, co ja robiłem w świecie krypto i robię w świecie krypto i widział wszystko, więc wolałbym, aby najpierw e, kupić sobie Monero, przesłać to Monero na, Monero na e, portfel, zupełnie czysty nowy portfel, to Monero zamienić lub na giełdę, która ciągle używa Monero, lub to Monero zamienić na U S D T, U S D T wysłać sobie na, na, na portfel i dopiero wtedy, jeżeli w taki sposób byśmy to rozegrali lub w jakikolwiek podobny sposób zamienić Monero na portfelu, z dwoma portfelami, jakkolwiek, czy kupić Monero prywatnie, anonimowo poprzez różnego rodzaju dostępne przez to są narzędzia. W ten sposób nagle Bitrue, giełda Bitrue handluje choćby Monero, giełda Coinbase, nie Coinbase, tylko Binance ciągle ma chyba Monero, więc Bybit niestety nie ma Monero, ale Bitrue jest jedną z giełd, którą, o których ostatnio mówiłem i ciągle pod spodem wisi link do Bitrue, więc jeżeli ktoś nie ma, nie ma pojęcia, w jaki sposób to rozegrać, może ciągle rozegrać to poprzez giełdę Bitrue. A więc po prostu chcemy w pewnym momencie mieć adres i środki na adresie, który nie jest absolutnie powiązany z innymi naszymi portfelami i z całą naszą historią, którą sobie robimy w świecie krypto. I nie chcemy, żeby to było publiczne, więc używamy Monero. Przykładowo, nawet jeżeli, tak jak mówię, jeżeli byście chcieli wysłać swojemu kumplowi, czy zakładacie komuś portfel i nawet ostatnio, próbując odpalić kogoś ze stejkowaniem XEN i, i temu komuś chciałem, powiedzmy, wysłać parę groszy, niech, niech ma na, od razu na opłaty. No to chciałbym to zrobić z portfela, z adresu, który nie jest powiązany absolutnie z innymi moimi adresami, bo nagle ten ktoś wchodzi i mówi, o czekaj, ty, to twoje, to... to... Nie, nie chcemy tego robić. Stąd też, stąd też Monero. Monero jako czysto użytkowy token w świecie krypto, który jest, jakby nie było, czymś, co ciągle dba o naszą prywatność, bo dla wszystkich, co lubią gmocha, to pokażę Wam, jak w ogóle można śledzić transakcje na Monero. Otóż transakcje na Monero są bardzo proste do prześledzenia. Tutaj mamy nasz adres, powiedzmy adres, tutaj mamy coś tam, ok. I wysyłamy z tego adresu środki na inny adres.
Tyle. To jest wszystko. Nie ma nic więcej. I teraz w tych wszystkich innych adresach w świecie Monero gdzieś pojawia się nagle, gdzieś te środki się pojawiają. Ale skąd one przybyły? Jak tam się znalazły? Kto je wysłał? Na tym polega właściwie prywatność. Więc odbierajcie to jak chcecie. Dla mnie prywatność jest naprawdę czymś, czymś ważnym ogólnie w świecie. Jak mówię, dlatego mieszka, nie mieszkamy w szklanych domach i używamy, nie używamy przeźroczystych toalet między innymi. Dlatego nikt nie ma napisane na czole um, swojego stanu konta bankowego i tak dalej. Więc um, podobnie w świecie krypto. Więc nie jest to nic złego, nie widzę to, nie widzę to jako nic złego. Wręcz odwrotnie. Widzę to jako coś, co jest zwyczajnym ludzkim prawem do tego, aby mieć tą krztę prywatności. Od tego między innymi też jest gotówka w świecie tradycyjnym. I już nie będę się tutaj, że tak powiem, rozwodził na temat tego, jak ważna jest gotówka w naszym świecie i choćby te ostatnie moje tweety, które wrzuciłem, które wie, wie, wiele osób to odebrało w bardzo, że tak powiem, dosłowny sposób, ale ten tweet o, o tym C B D Cs, które w pewnym momencie, gdyby weszły w życie, um, mówię gdyby, bo mam nadzieję, że, że to wszystko spali na panewce, ale gdyby weszły w życie, totalnie założą nam kajdany na ręce i nie będziemy mogli, i tutaj takie, to jest przykładowe, wiele ludzi myślało, że to jest dosłowne, to jest przykładowe, nie będziemy mogli na przykład wydać więcej niż pięćdziesiąt euro na jedną transakcję, mieć dzienny czy tam miesięczny limit, ile możemy wydać, będziemy, będziemy mieć limit, ile transakcji możemy zrobić w miesiącu i to wszystko będzie w bardzo prosty sposób, że tak powiem, już nam zaprogramowane do naszego portfela, tracąc absolutnie naszą anonimowość, prywatność, jak i, jak i, jak i, jak i dosłownie wolność. I powiem Wam, że wielu osobom wydaje się, że to jest niemożliwe, ale tutaj, jeżeli śledzicie mnie na Twitterze, to tutaj ostatnio miałem wypowiedź, właściwie tutaj pana, na World Economic Forum, który mówi, że mamy technologię, mamy technologię, która pozwoli nam śledzić. I oczywiście musi to być za jakąś zakrywką, więc tutaj będę używać ślad węglowy. Ślad węglowy każdego człowieka. I w ten sposób możemy kontrolować, co kupuje, jak podróżuje, gdzie podróżuje, czy powinien podróżować i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest coś, co, to jest coś, co, co, co definitywnie Nie jest w interesie żadnego wolnego człowieka, aby coś takiego weszło nam w życie i założyło się nam, że tak powiem, na, na, na ręce. Więc stąd też popieranie każdego człowieka, który mówi o tym, że powinniśmy być wolni, powinniśmy mieć prawo do prywatności, powinniśmy mieć prawo do używania gotówki, jest czymś, co jest w naszym interesie ogólnym. Takie jest moje, takie jest moje zdanie na ten temat. I taki sposób zatoczyliśmy koło od giełdy Bybit, która nie weryfikuje, jeżeli się używa krypto, wejście z krypto, wyjście z krypto, nie weryfikuje swoich użytkowników póki co jeszcze, do, <laughs> poprzez Tornado Cash, poprzez Monero, kończywszy na właśnie takich oto, takich oto wywodach. Tak to widzę, jakby to powiedziało wielu os- wiele osób, moi drodzy. Aczkolwiek ja tak nie mówię, więc skreślmy to. Krz, krz, skreślone. Tyle na dziś, trzymajcie się. No i co? No i do zobaczenia następnym razem. A tak przy okazji dodam, że wszystkie te dramaty, które dzieją się w świecie krypto w tej chwili, a więc z, z ludźmi, którzy nie potrafią trzymać ciśnienia, którzy walczą między sobą, którzy, którzy jedni na drugich nagadują. Dużo, dużo osób, które weszło pierwszy raz w świat krypto, a w tej chwili też im, że tak powiem, ciśnienie wybija korki i już szukają jakiegoś uwolnienia swoich emocji. To jest, to jest wszystko związane z tym, że może rzeczywiście jesteśmy gdzieś już blisko, blisko dna tej bessy. Miejmy taką nadzieję. Aczkolwiek wszystko się jeszcze może zdarzyć, tak jak powiedziałem, wiele, wiele jeszcze jest rzeczy, które może nas zaskoczyć. Ten słoń w tym składzie z tym wielkim, ten słoń, ten wielki słoń w tym składzie z tym porcelaną, którą jest krypto, ciągle jeszcze tam jest. Więc nie wiem, czy tym razem, może nie tym razem, może przy następnej bessie, ale, ale pewnie kiedyś go ujrzymy. Na razie, trzymajcie się, cześć.